Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. I od razu na wstępie chciałbym ostrzec osoby wrażliwe, że materiał zawiera wstrząsające treści dotyczące tragicznego incydentu, w którym matka odebrała życie swojemu dziecku. Treści te mogą być trudne lub bolesne dla niektórych widzów, zwłaszcza tych, którzy doświadczyli podobnych traumatycznych sytuacji lub są szczególnie wrażliwi na tematy przemocy domowej i tragedii rodzinnych. Zalecam rozwagę przed rozpoczęciem słuchania. Było piątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Policja z Fairfax została wezwana na Lincoln Circle w McLean, Virginia, gdzie piętnastoletnia Sharon Castro zadzwoniła pod numer dziewięćset jedenaście, twierdząc, że została postrzelona. Funkcjonariusze weszli do domu przez niezabezpieczone, czerwone, przesuwane drzwi, ponieważ Sharon nie była w stanie otworzyć drzwi wejściowych. Po wejściu do środka zastali Sharon z wieloma ranami postrzałowymi górnej części ciała. To początek tragicznej historii trzydziestodziewięcioletniej Veroniki Youngblood oraz jej dzieci. Rozmawiając z Sharon, policja dowiedziała się, że została postrzelona przez własną matkę, a także, że obawiała się, iż jej pięcioletnia siostra Brooklyn Youngblood również została postrzelona. Sharon przetransportowano do szpitala w Fairfax, gdzie walczyła o życie, lecz niestety zmarła wskutek odniesionych obrażeń. W tym czasie policja odnalazła ciało pięcioletniej Brooklyn w głównej sypialni domu. Gdy śledczy zabezpieczali miejsce zdarzenia, otrzymali informację od dyspozytora biura szeryfa hrabstwa Loudoun, że zatrzymano kobietę podejrzaną o zabójstwo swoich dzieci. Szeryf z Loudoun zatrzymał Weronikę Youngblood, która przebywała w areszcie w Leesburgu. Weronika, pochodząca z Argentyny, w momencie zdarzenia miała trzydzieści sześć lat. Na rozprawie poprosiła o obecność biegłego znającego jej kulturę, aby przedstawił jej sytuację w kontekście, który mógłby lepiej zrozumieć sąd. W raporcie sądowym opisano, że Weronika spędziła dzieciństwo w Argentynie, gdzie doświadczyła traumatycznych wydarzeń i trudnych warunków. Opuszczenie kraju nastąpiło dopiero w dwa tysiące jedenastym roku, gdy wyjechała do Stanów Zjednoczonych. Dorastała bez właściwego nadzoru i wsparcia dorosłych. Jej ojciec związany z działalnością przestępczą był wobec niej brutalny i znęcał się nad nią fizycznie, po czym zniknął, zabierając jej młodszego brata, gdy Weronika miała zaledwie sześć lat.
Przed związkiem z Ronaldem Youngbloodem miała córkę Sharon. W tamtym czasie zaczęły się pojawiać u niej myśli samobójcze i depresja, która towarzyszyła jej przez wiele lat. W latach dziewięćdziesiątych poznała Ronalda, oficera marynarki wojennej, podczas jego pobytu w Hondurasie. Ronald płacił Weronice za jej usługi, po czym postanowił sprowadzić ją do Stanów Zjednoczonych. dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dziewiątego roku para zawarła małżeństwo w Las Vegas w Nevadzie. Podczas przesłuchania w areszcie w Leesburgu Weronika przyznała, że jej życie wydaje się jej pozbawione sensu. W zeznaniu wyznała: planowałam to od miesięcy. Nie mam celu. Kupiłam broń, dałam moim córkom tabletki, żeby zrobiły się senne. Weronika zakupiła tabletki w lokalnej aptece C V S w formie żelków. Po podaniu ich dzieciom oboje zasnęli. Weronika pomodliła się, rozważając tragiczny plan – zabójstwo dzieci oraz siebie. Wspominała, że broń nabyła na targach broni. W zeznaniach powiedziała: najpierw strzeliłam do Sharon. Ta spała. Strzeliłam jej w plecy. Zaczęła płakać i spojrzała na mnie, pytając, dlaczego to zrobiłam. Weronika, patrząc się na córkę, odpowiedziała: to nie jest życie dla nas, zrobię to samo sobie. Następnie poszła do drugiego pokoju i strzeliła pięciolatce prosto w głowę, kiedy ta spała. Po zdarzeniu Weronika poprosiła Sharon, aby zadzwoniła pod numer dziewięćset jedenaście, a sama udała się do domu Manuela, swojego ówczesnego partnera, gdzie wyznała mu, co zrobiła. Zostawiła tam również broń. Powiedziała wtedy: moje życie to porażka. Mój tata zmarł, gdy byłam młoda. Wyjaśniła, że chciała porozmawiać najpierw z Manuelem, ponieważ był jedyną osobą, która mogła ją zrozumieć, jednak on jej nie odpowiedział i od razu zawiadomił policję. Podczas śledztwa Ronald Youngblood, były mąż Weroniki, został zapytany przez policję, czy wiedział o jakichkolwiek problemach psychicznych u Weroniki. Ronald twierdził, że nie znał żadnych klinicznych diagnoz, ale zauważył u niej czasem objawy sugerujące chorobę afektywną dwubiegunową. Mimo to nigdy nie była agresywna wobec dzieci. Ronald wspominał, że Weronika raz zagroziła mu śmiercią i odebraniem dzieci. Dodał też, że ich związek bywał niestabilny.
W dwa tysiące trzynastym roku podczas pobytu rodziny w Hondurasie, gdy Ronald brał udział w manewrach wojskowych, Weronika miała romans. Gdy Ronald skonfrontował ją z tym faktem, kobieta oskarżyła go o fałszywe znęcanie się nad dziećmi. Dochodzenie przeprowadzone przez N C I S wykazało, że oskarżenia były bezpodstawne. Innym razem podczas kłótni Weronika zagroziła Ronaldowi, że oskarży go o molestowanie dzieci. Kilka dni przed tragicznym zdarzeniem przyszła do domu Ronalda, aby zabrać dzieci i wtedy nie zauważono żadnych niepokojących zachowań. Do śledztwa włączyła się siostra Weroniki, Maria Kazuba, która przyjechała z Florydy. Kiedy policja zapytała, czy kiedykolwiek u kobiety zdiagnozowano chorobę psychiczną, Maria zaprzeczyła. Policjanci dowiedzieli się również, że Weronika wynajęła samochód, czego Maria nie wiedziała, choć wiedziała, że Weronika planowała przeprowadzkę z dziećmi do Missouri. Policja podejrzewała, że Weronika mogła mieć ukryte motywy związane z odebraniem dzieci Ronaldowi. Gdy zapytali Marię o związek jej siostry, dowiedzieli się, że kobieta miała spotkać się z mężczyzną, którego poznała przez internet. Mężczyzna ten przedstawił się jako Marcelo. Potem na spotkaniu okazało się, że był to Manuel. Po odkryciu oszustwa Weronika była tak zdenerwowana, że upozorowała ciążę, aby go ukarać. Oczywiście nie z nim. Kiedy Manuel dowiedział się, że Weronika go oszukała, wysłał jej wiadomość z prośbą o zerwanie kontaktów. Maria opowiedziała także, że Weronika była przygnębiona i przytłoczona sytuacją z Ronaldem oraz relacją z Manuelem, lecz nigdy nie przypuszczała, że mogłaby skrzywdzić dzieci. Policja skontaktowała się również z właścicielem mieszkania, który znalazł listy napisane w języku hiszpańskim, co wzbudziło dodatkowe podejrzenia. W jednym z tych listów napisała, że Sharon wyczuwała, że coś jest nie tak, choć nie wiedziała dokładnie, o co chodzi. Obserwowała każdy mój ruch. Cały dzień wykonywałam codzienne obowiązki. W pewnym momencie Sharon zaczęła modlić się przy stole, co bardzo mnie zaskoczyło, bo nigdy wcześniej tego nie robiła. Widziałam, że była smutna i przygnębiona. Dałam Brooklyn coś na uspokojenie, ponieważ nalegała na oglądanie telewizji, ale moje myśli były gdzie indziej. Zastanawiałem się, jak to wszystko zrobić, by sąsiedzi się nie dowiedzieli. Dlatego dałam jej coś, co sprawiło, że zasnęła.
Weronika napisała także na kolejnej stronie: Ron, dziś znów staniesz się wolnym człowiekiem. Gdybym mogła cofnąć czas, zostałabym w swoim kraju i nigdy cię nie poślubiła, ponieważ nigdy cię nie kochałam. Po rozwodzie, podobnie jak z Manuelem, zaczęłam planować dzień po dniu, aż ten plan stał się rzeczywistością. Przeklinam dzień, w którym wyszłam za ciebie i miałam z tobą dziecko. Nigdy mnie nie uszczęśliwiłeś. Byliśmy jak wrogowie żyjący razem pod jednym dachem. W toku śledztwa ujawniono, że Weronika wielokrotnie oskarżała Ronalda o przemoc fizyczną. Ronald twierdził, że wszystkie te oskarżenia były nieprawdziwe, a ich celem było zniszczenie jego kariery wojskowej. Na przykład amerykańska służba śledcza marynarki wojennej wszczęła postępowanie przeciwko Ronaldowi, gdy w ambasadzie w Hondurasie zgłoszono rzekome przypadki przemocy domowej wobec Weroniki. W niektórych raportach wspomniano, że Ronald miał mówić Weronice: zmusiłaś mnie do wydania fortuny lub jesteś śmieciem. Jest również list napisany przez członka rodziny Weroniki do ambasady w jej imieniu, w którym opisano przemoc, jakiej miała doświadczać. List ten zawierał informację, że Weronika przeprowadziła się do Hondurasu z Ronaldem i często dzwoniła do rodziny, opowiadając o swoich trudnych przeżyciach. Miała wspominać, że Ronald był agresywny, między innymi zniszczył jej telefon, rzucając go na podłogę, a kiedy próbowała go podnieść, złapał ją za nadgarstki i ścisnął jej ramiona. Weronika kontaktowała się z rodziną przez Skype, informując ich, że bezskutecznie prosiła o pomoc ambasadę. W jednej z rozmów telefonicznych wspominała, że Ronald zabrał jej zieloną kartę i paszport. Czuła się jak więzień, gdyż Ronald nie pozwalał jej korzystać z samochodu, który parkował w bazie wojskowej, co uniemożliwiało jej wyjazd. Kilka dni przed planowanym powrotem do Stanów Ronald odciął jej internet, aby nie mogła kontaktować się z bliskimi. Wiedział, że Weronika informowała ich o problemach, jakie mieli. Weronika również sama napisała list do rodziny, w którym pisała: jak się macie? Chciałam powiedzieć, że czuję się, jakbym żyła w świecie niesprawiedliwości, który nie ma końca. Ludzie w ambasadzie nie znajdują dla mnie rozwiązania. Odpowiadają wymijająco, nie szanując moich praw.
Próbowałam dowiedzieć się od ambasady, co powinnam zrobić z Ronaldem. Powiedzieli, żebym opuściła dom i kazała mu odejść. Odpowiedziałam im, że dopiero tu przyjechałam, więc gdzie miałabym pójść? Jestem tu nowa, jestem więźniem we własnym domu i nie mam środków na ucieczkę. Ronald mną manipuluje. Podczas rozprawy członek rodziny wspominał również, że gdy przebywali z powrotem w Argentynie, służby śledcze marynarki wojennej, czyli Naval Investigation Service lub podobna jednostka, odwiedziły ich, próbując zastraszyć rodzinę i namówić do wycofania sprawy. Ostatecznie jednak przeprowadzili się do Stanów Zjednoczonych, a czternastego września dwa tysiące szesnastego roku osiągnęli porozumienie w kwestii opieki nad Brooklyn Youngblood. Weronice ostatecznie postawiono zarzuty morderstwa pierwszego stopnia w dwóch przypadkach oraz użycia broni palnej. Podczas procesu twierdziła, że cierpiała na depresję i miała bardzo trudne życie. Jej adwokat z Argentyny przedstawił ją w najkorzystniejszym świetle, próbując złagodzić ocenę jej działań. Ława przysięgłych skazała Weronikę na siedemdziesiąt osiem lat więzienia za morderstwo pierwszego stopnia. Historia Veroniki Youngblood jest jednym z najbardziej poruszających przypadków, jakie miałem okazję przedstawić. Kobieta, która odebrała życie niewinnym dzieciom, przypomina nam o złożoności ludzkich emocji i ogromie konsekwencji wynikających z wewnętrznych walk i nierozwiązanych problemów. Choć ciężko pojąć motywy i przebieg tej tragedii, takie historie są przestrogą, by dostrzegać sygnały kryzysów w naszym otoczeniu i szukać pomocy, zanim dojdzie do ostateczności. Dziękuję, że byliście dziś ze mną, słuchając tej trudnej opowieści. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, zapraszam do subskrybowania i śledzenia mojego kanału. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Dbajcie o siebie i swoich najbliższych.